Rozmawiam z panią Małgorzatą Zajączkowską, która gra w filmie Constans Krzysztofa Zanussiego. Pani Małgorzato, pani bohaterka, pielęgniarka Grażynka, że się tak wyrażę, jest ważną zmienną w życiu głównego bohatera. Pokazuje mu pewne rzeczy i przed pewnymi rzeczami stara się go uchronić.
Świat, który otacza bohatera, jest właściwie biało-czarnym światem i ona właściwie po tej białej stronie stoi. Ona jest czystą osobą wewnętrznie, bardzo czystą moralnie, ona nie ma wątpliwości. Po prostu ona taka jest. Ona nie manipuluje, nie kombinuje. Wie, jakie są jej pryncypia i, i jest wierna sobie. To tylko tyle.
Mhm. Czyli moralny Constans jest bardzo w niej silnie zakorzeniony. Czyli czy może pani opowiedzieć, jak się pani po latach ogląda ten film, który ma już, zdaje się, trzydzieści cztery lata?
Tak, w osiemdziesiątym roku. Bardzo dobrze mi się ten film ogląda i on się mało zestarzał. Ja pamiętam, że kiedy robiono cyfryzację, panowie, którzy robili, to młode pokolenie przyszło i powiedziało, że ich ulubioną sceną jest scena, kiedy pokazuje, jak się, prawda, trzeba dopraszać o względy w szpitalach. Ale ten film porusza te same, te same, stawia te same pytania. O moralność, o sens, o tym, kim jesteśmy. Może nawet bardziej niż kiedykolwiek, bo, bo żyjemy w strasznie drapieżnym w tej chwili świecie. I trzeba nieraz no, wielkiej odwagi i siły, żeby się temu może nie przeciwstawić, ale nie poddać.